Wszystko w jednym dniu i niemal w tym samym czasie. To był intensywny weekend festynów. Ci, którzy lubią tego rodzaju zabawę, w pierwszą sobotę wakacji zdecydowanie nie mogli narzekać, co najwyżej na mnogość nagromadzonych jednego dnia wydarzeń. Za nami festyn parafialny w Osiecznicy. Pod urokliwym dębem na placu przed świetlicą wiejską zebrali do wspólnej zabawy się mieszkańcy Osiecznicy i okolic, by wspólnie świętować rozpoczęcie lata. Nie zabrakło atrakcji dla dzieci, malowania twarzy czy dmuchanych zamków. Można było coś zjeść, a także wziąć udział w przygotowanych na ten dzień licytacjach.
Czy ktoś go przebije? Nikt nie przebije. sto złotych po raz trzeci. Życzymy miłych doznań, panie Sławomirze, i bardzo dziękujemy za udział w licytacji.
Dla urozmaicenia popołudnia w Osiecznicy była także muzyka. Przed zgromadzoną publicznością na żywo wystąpiły między innymi panie z zespołu Nad Odrze.
Siedem roczków rosła na wierzyńsku sosna. Moja kochaneczka za innego poszła.
Celem festynu była zbiórka funduszy na remont kościoła w Osiecznicy.